Dziś nastał wielki dzień. Przy ćwiczeniu, nie? Klatę robiłem. No i kurwa, no wcześniej, nie? Tam no, miesiąc temu, 2 miesiące temu, tydzień temu miałem tak, że miałem ciężko, nie? Bo ja ogólnie się staram robić tak, jak na zawodach mają, nie? Czyli opuszczasz, raz, dwa, pizda do góry, nie? No i czasem było tak, że wiesz, sekunda tylko i góra, nie? No ale ogólnie jak zaakcentuję tą sekundę do góry, to już się cieszę, nie? To jest super. No i tak ostatnio mi się udało dojść do 140, 135 pauzę i wycisnę normalnie, 140 no tam, no też powiedzmy taką, no ten chujową, ale jest. Tydzień temu udało mi się zrobić 142,5 kg, co było wyrównaniem mojego starego rekordu. Bo stary rekord to był 143, ale takie złomowe obciążenia to tam liczę, że to jeden chuj, nie? Ale wcześniej było tak, odbicie takie, nie? No często tak widzisz na filmikach, że biorą i takie odbijanie, kurwa, skaczą na tej ławce jak foka jakaś, nie? No to <clears throat> teraz ten 135, ładnie, nie? Mówię, dobra, spróbuję to 145, żeby rekord zrobić, ale od razu sobie miałem w głowie, nie, to się nie uda, bez sensu, ten... To spróbuję bez pauzy, ale nie tak jak pojebany odbić, nie? Tylko, że kurwa, że z klaty, wiesz, czy zapada ta klata i wypierdalasz od razu, tylko tak z wyczuciem, czyli bardziej takie coś. Nie? I kurwa poszło, nie? I poszło, i zajebiście. I zrobiłem rekord, kurwa. I to nie taki brzydki nawet. Ale docelowo powiem, co będzie. Ale docelowo chcę zrobić tak. Następny trening zrobię tak. 147, no może pójdzie. 150, odbicie już chuj tam wyjebane, powiedzmy, jak to by poszło, to by było zajebiście. No i powiedzmy, nie wiem, 152, no i już chuj tam, fail będzie, nie? No to wtedy dopiero, jak będę miał tego faila z odbiciem, czyli z oszukiwaniem powiedzmy, to wtedy zrobię tak, dobra, już jestem na skraju tego odbicia, czyli taki overload, to teraz z powrotem zejdę na mniejsze, czyli tam, nie wiem, 137 powiedzmy, żeby było idealnie, że 137 biorę, raz, dwa, trzy, żeby takie piękne było i dalej sprogresuję, powiedzmy będzie 140, 142, kolejny tam miesiąc 145 i żeby, wiesz, już będę przykładowo już 150 i żeby takie było, nie? Raz, dwa. Żeby taka przynajmniej sekundowa pauza była prawdziwa, nie? Ale i tak 145 jak dziś zrobiłem, to się w chuj cieszę. Super.